Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy znowu w Lublinie. Za chwilę będziemy robić sobie tutaj izolację poziomą. Tylko najpierw sobie wyznaczymy budynek i dzisiaj bierzemy się za ściany fundamentowe, ponieważ to, co jest w środku, czyli te wszystkie bloczki, musimy wymurować tutaj, zaizolować, dać styropian, zrobić zasyp, zagęścić wcześniej kanalizację i robimy chudziaka. Dlatego jesteśmy teraz na jakieś 2-3 dni tutaj na miejscu i będziemy chcieli właśnie to wykonać. I po tej pracy jedziemy dalej, ponieważ mamy kolejną budowę, którą musimy dokończyć. I mamy dla Was ciekawostkę, ponieważ będziemy już niedługo w fajnej miejscowości, która nazywa się Całowanie. Tak, która nazywa się Całowanie. Jest to miejscowość niedaleko Warszawy. Dostaliśmy tam zlecenie, projekt jest z wykuszem, czyli taki sam, który jest u mnie na podwórku, tylko z poddaszem. Więc będzie co oglądać, dlatego dajcie łapkę w górę i dajcie suba. Robimy ławy okrągłe. <laughs> Dobra jest. Czekaj, z tej strony będzie widać. Izolacja konkretna. Chyba że zostawimy ją na jakiś inny dom. Może będzie kiedyś w przyszłości okrągły. Mamy lekko awarię. Jak sami widzieliście, folia do izolacji się troszeczkę pokrzywiła, niedużo, ale nie będziemy jej używać. Dlatego czekamy na nową. W międzyczasie sobie już wyznaczyliśmy, gdzie będzie budynek. Tutaj będą ściany. Robimy 498 na 698. Dajemy 2 cm tolerancji. Zawsze jak muruję, daję centymetr albo 2 tolerancji w razie W, bo wiadomo jak jest. Materiał czasami jest prosty, czasami jest krzywy, czasami jest pierwszy gatunek, czasami drugi. Dlatego zawsze robię tak, że daję 1 albo 2 cm tolerancji. Więc czekamy na nową izolację i bierzemy się za murowanie. Betoniarka. <laughs> Betoniarka lepsze czasy widziała, ale włącznik jest najfajniejszy. Uwaga, startujemy. Żeby nie było, wyropowaliśmy. Tak, bo to nie nasza inwestora, dlatego wyropowaliśmy. O, a co to jest? To czarne.
Cement chyba tylko jest rozwalony, no.
Aha, worku taki.
Wsadzone coś.
A po co aż tyle worków cementu? Przecież tutaj to jest ze 20 worków. No ja pisałem, żeby z 8 kupić. No nic, od przybytku głowa nie boli, jak to się mówi. Dobra. Klej.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak się nie sypie.
A ja sobie tak.
Już tak kiedyś sypałem, to później żałowałem tego.
Bo.
Obkleiło całą dupę. I trzeba było później nie tyle co kuć, ale trzeba było się ubawić trochę, zanim to memlało. Więc ja pierw daję wody, plastyfikator, odpalam i dopiero sypę. Więc lunij wodę, a ja.
Aha, jeszcze pokażę naszym kochanym widzom.
Amerykańskie wiadereczko.
To też. Jest tak, albo w tą stronę, albo tyle, albo wylewamy. Tak wygląda regulacja, czyli albo w tej pozycji, albo wylewamy. O. Dlatego będziemy musieli tak z głową to wszystko robić, żeby nam się nie wywaliło, bo ta wajcha też się troszkę rusza. Dobra, play. Uważaj, bo cię pochlapie. Która? Dziewiąta? Nie no, dziewiąta. Łopata.
Jest spalić
No to wystarczy. Szwagier! Ty tak nie klep, bo pokrzywisz! <laughs> Ostrożnie, zobaczysz, będą ślady. Winkielki. Dubanina, ale co najważniejsze. Prosto, prosto, prosto i prosto. No, tak jak podejrzewałem, u ciebie było wyżej, to teraz ja dałem sobie wyżej. Mamy winkle. Mamy winkielki, wszystko w porządku. Więc teraz jak już mamy winkle, to wystarczy sznurek dobrze rozciągnąć i można lecieć za koleją. Czyli najgorsza robota jest zrobiona. Jeszcze nieoficjalnie mamy, można powiedzieć, zakończone winkle, bo z tego co rozmawialiśmy z inwestorem, to jeszcze mamy jeden dać wyżej. Ale umurujemy sobie 3 dookoła i wtedy podejmiemy decyzję, czy jeszcze ciągniemy jeszcze jeden wyżej, czy dajemy sobie spokój. Ale prawdopodobnie trzeba będzie, bo działka jest ze skosa. Tam jest na przykład ten winkiel niżej, bo do tego jeszcze dochodzi jedna połówka, jedna warstwa z pustaków. Czyli tutaj jeszcze 24 cm nad tym to będzie stan 0. A z tamtej strony na przykład jest, że wychodzi nad ziemią, więc prawdopodobnie damy jeszcze jedną warstwę, ale zobaczymy. Na razie wymurujemy to, co mamy przygotowane.
Dobra, zaprawa potrzebna.
Co to się stało, że się kurwa odezwał?